Witam w Klubie Zdrowego Stylu Życia. Piotr Kiewra. Dzisiaj przy okazji nagrywania kolejnego tematu poświęconego samouzdrawianiu odwiedziłem takie jeziorko w Puszczy Rzepińskiej, utworzone przez bobry. I właśnie je pokazuję. A przy okazji wizyty tutaj chciałbym powiedzieć troszeczkę o tym, czym jest choroba. Bo mówiąc o zdrowiu, powinniśmy też powiedzieć o jego przeciwieństwie, czyli o braku zdrowia, czyli o chorobie. Więc czym jest choroba? Choroba jest informacją. Choroba jest sygnałem zakłócenia równowagi w organizmie. No, patrząc jeszcze inaczej, można powiedzieć, że jest pewną karą za niesłuchanie swojego własnego ciała, za sprzeciwianie się jego, jego naturze, jego potrzebom, jego e, harmonii. I odbywa się to najczęściej w ten sposób, że jeżeli nie, nie żyjemy zgodnie z, z naturą, sprzeniewierzamy się tej naturze, w naszym życiu jest obecnych za dużo odstępstw od tego, do czego zostaliśmy stworzeni przez naturę, czyli źle się odżywiamy, yy, mamy za mało ruchu, myślimy nie w taki sposób, w jaki, w jaki powinniśmy, kierujemy się w swoim życiu niezdrowymi przekonaniami, martwimy się, żywimy urazy, przeżywamy stresy, boimy się, lękamy. To wszystko ma, czy trujemy się wręcz, trujemy się toksycznymi myślami, ale też toksynami z, z, ze środowiska, toksynami z żywności. Karmimy się nieszczęściem. Kreujemy w ten sposób choroby. I organizm nam oczywiście to w jakiś sposób sygnalizuje. Sygnalizuje nam to mm, smutkiem, złym samopoczuciem, sygnalizuje nam to bólem, dyskomfortem, Sygnalizuje nam to poczuciem nieszczęścia, sygnalizuje nam to symptomami chorób, jak i samymi chorobami. Jest tutaj w tym wszystkim pewna kolejność. Nasze ciała są tak skonstruowane, żeby pewne sygnały nam wysyłać po kolei, po to, żebyśmy od tych najsłabszych sygnałów, których jeszcze nie potrafimy odczytać, usłyszeć, dostawali coraz silniejsze, coraz mocniejsze, aż któryś z nas, któryś z nich trafi do, do nas i podejmiemy określone działania, podejmiemy pewne kroki po to, żeby usunąć przyczynę tej dysharmonii. Czyli choroba jest sygnałem, ból jest sygnałem. Choroba jest w tym sensie pewnym dobrodziejstwem, które dostajesz po to, żeby coś w swoim życiu zmienić. Ból jest pewnym dobrodziejstwem, nie tylko sygnałem, informacją, taką dobrą informacją, pokazującą, że coś w swoim życiu robisz źle, robisz, sprzeciwiasz się samemu sobie, swojemu ciału, ale ból jednocześnie jest też lekiem. I w pewnym sensie choroby również są lekiem. Są lekiem na twój zły styl życia, na twój zły sposób myślenia, na pewne złe rzeczy, które są w tobie, na sprzeciwianie się, sprzeniewierzanie się samemu sobie, na postępowanie niezgodne z naszą naturą, niezgodne z naszym, ee, z naszą istotą, niezgodne z naszą misją, niezgodne z naszym człowieczeństwem. I to są... Choroba w tym sensie jest lekiem, ale jest też swego rodzaju karą. I wszystko zależy od tego, jak to odczytasz i jak to odbierzesz. Jeżeli odbierzesz to jako karę, no to i ona taką będzie. Natomiast jeżeli odbierzesz to jako informację, no to dzięki tej informacji coś zrobisz. I teraz kwestia jest twojej świadomości. Jeżeli jesteś świadomy tego, że choroba jest informacją, no to zacznij szukać, o czym cię ta choroba chce poinformować. Ta choroba cię informuje o określonych problemach, które stwarzasz sam sobie. Jesteś za te problemy odpowiedzialny. Sam je wykreowałeś. Wszystkie choroby kreujemy sami.
Poprzez sposób myślenia, ale poprzez również sposób życia. I to właściwie tyle o chorobach. Wolę jednak mówić o zdrowiu niż o chorobach. Ale mówiąc o zdrowiu, trzeba jednak o tych chorobach powiedzieć, dlatego że tak jak już tutaj zauważyłeś, choroba jest w pewnym sensie czymś pozytywnym. Jest pozytywną informacją informującą cię o potrzebie zmiany stylu życia, sposobu myślenia, o, informująca o potrzebie powrotu do natury, powrotu do swojej istoty, powrotu do swojego, do swojej misji, do bycia sobą, do pożegnania się ze stresem, z nieszczęściem, ze smutkiem i wy- wyboru zupełnie innych wartości. Odkrycia szczęścia, miłości, radości. Dobrze, to tyle. Z krainy bobrów o zdrowiu, o samouzdrawianiu mówił do Ciebie Piotr Kiewra. Hej!